Elo mordo, jupi jupi. O, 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 ku... Ja p***le. Kurwa znowu. Teraz to ci... Tak, tobie kurwa. Masz. A chuj w dupę i k***aj.
W poprzednim odcinku Gadających Pluszaków Koala postawiła wyzwanie kaczce, żeby do końca dnia odpowiadała na wszystko tak. I wnet przybył znany z tego, że gada kompletne bzdury i nikt nie może z nim wytrzymać dwóch minut bzdurman i zaproponował kaczce przyjaźń.
O, w pupę.
Czy kaczka się na to zgodzi? Pamiętajmy, że karą za niewypełnienie warunków wyzwania jest zmiana imienia i nazwiska na spocony kasztaniarz i przeprowadzka do Kasztanowa. Pytanie tylko, co jest gorsze? Czy jest z tego jakieś dobre wyjście? Oglądajcie.
No i co, Kacka? Zostaniesz jego best friendzikiem?
Dawaj, będzie fajnie, nauczę cię wszystkich bzdur świata. Na przykład, że różowy to po angielsku kolor ping-pongowy stół z powyławianymi z dna oceanu parówkami rybnymi pod postacią drzewa i krzewy, a także sery pleśniowe dostosowują się do sytuacji politycznej na Podlasiu dwudziestego pierwszego wieku. Oraz w Salvadore dali mi rybny paszport, czyli paszport do podwodnej Narni, do której wchodzi się pralką, gdzie najpopularniejszym obiadem jest wielka miska kaszy, zwana również jako kasz-alot, kaszalot.
On zemdlał?
Nie żyje.
Musisz cały czas gadać takie głupoty?
Na tym polega moja rola. Ale naprawdę myślę, że mógł kipnąć. Zdarzało mi się to nieraz na dyżurze. W pracy takiej jak moja trzeba umieć pogodzić się z tym, że nie wszystkim da się dogodzić. Może nie jestem lekarzem, ale za to z zawodu jestem cukiernikiem i kilka razy zdarzyło mi się nierówno rozlać polewę po pączkach. Nie można ich wtedy sprzedawać, bo mają wadę fabryczną, więc się je wyrzuca, ale nie martw się, nie pozwoliłem się im zmarnować. I wiesz, co wtedy zrozumiałem?
Co?
Że muszę częściej krzywo rozlewać polewę.
Już myślałam, że w końcu powiesz coś sensownego.
Nigdy.
A wiesz, jak się nazywa przeciwieństwo superbohatera?
Nie.
Bzdurman.
Dobre! Zaczynam cię lubić, szary małpiszonie w futrze. Już nie chcę mieć przyjaciela kaczki. Może ty chcesz nim być?
Nie.
Trudno. To jednak chcę kaczkę. Co z tą kaczką?
Chyba zemdlał. Na jego miejscu też bym zemdlała. I kilka razy zwymiotowała.
Ja na jego miejscu bym nie żył. On nie żyje.
Zamknij się! Jakby nie żył, to miałby przekreślone oczy jak we wszystkich bajkach.
To go obudź! Chcę wiedzieć, co powie.
Nie da rady. Skubany kaczuch wziął środki nasenne.
Wiem, bo sam mu je dałem. Zlitowałem się nad nim. Miał chłopak ciężką sytuację. Wyobrażasz sobie być na jego miejscu? Nie chciałbym mieć na imię Kasztaniarz i mieszkać w Kasztanowie. A tym bardziej nie chciałbym mieć siebie na przyjaciela.
Naprawdę? Uratowałeś go od tego wyboru? Wiedziałam, że jednak jesteś pomocny i do czegoś kiedyś się przydasz.
Nie, to jego tabletki.
Aha, no to koniec wyzwania. Już późno, a na opakowaniu pisze, że śpi się po tym osiem godzin.
Co za cwany kaczuch. Osiem godzin? Mam pewien pomysł.
<laughs> Ale ich wyrolowałem. Co oni sobie myśleli? Że będę się nazywał spocony kasztaniarz? Albo że będę przydupasem tego kolesia w czarnych majtkach? <laughs> Kwak!
Pan Kaczak proszony o odbiór dowodu osobistego ze zmienionym imieniem i nazwiskiem.
E? Co? Gdzie, gdzie ja jestem? O nie, chyba wolę nie patrzeć na ten dowód.
Proszę, życzę miłego dnia, panie...
Proszę nie mówić mojego imienia! Sam sprawdzę. Ale przypał. Nie!
A, to ja szampon, myśleliście, że mnie wylali? Bo wylali, ale tylko trochę. Zobaczcie, ile mi jeszcze zostało. Więc jeszcze chwilę będę z wami. Do zobaczenia na kolejnym odcinku.